Two, three, two, one Słuchajcie, jest Dzisiaj będziemy obserwować Banner Jakbyście chcieli więcej takich odcinków to 20 łapek w górę i następny taki odcinek Jak wam się spodoba To możemy sobie zrobić serię I w komentarzach możecie pisać Kogo, jakiego youtubera następnego robić Grafiki Dobra, ja zapraszam was do filmu A, a, a A ten pomysłny odcinek jest od Sadaka Możecie do niego wbić, link macie w opisie Mówią kurwa, żebym przestał, gdzie jest stary Dawid? Utopiłem go w tabletkach. Ona bardzo kocha, lecz potrzebna jest jej przerwa. Ja ją bardzo kocham, lecz lina widnieje w rękach. Mówią kurwa, żebym przestał, gdzie jest stary Dawid? Utopiłem go w tabletkach. Ona bardzo kocha, lecz potrzebna jest jej przerwa. Ja ją bardzo kocham, lecz lina widnieje w rękach. Źle, to modliłem się o ciebie Więcej nie mogę dać Dałem ci całego siebie Czuję kurwa strach Mimo że odważny jestem Oni są są z nie chcę żyć na tym świecie Twe zielone oczy Koją mój bólej Chciałbym żeby nasze życie było jak ze dałem ci siebie No i Bóg je dróż Pragnę tylko ciebie Utopiłem go w tabletkach Ona bardzo kocha, lecz potrzebna jest jej przerwa Ja ją bardzo kocham, lecz dina widnieje w rękach Mówią kurwa, żebym przestał Gdzie stary Dawid? Utopiłem go w tabletkach Ona bardzo kocha, lecz potrzebna jest jej przerwa Ja ją bardzo kocham, lecz dina widnieje w rękach Mówią kurwa, żebym przestał Gdzie stary Dawid? Utopiłem go w tabletkach